Dawid.
Ciężka noga do tyłu nogą. Odpychaj rękami, nie trzymaj tej głowy, odpychaj go rękami od razu, odpychaj łokcie przy sobie. Nie oddawaj pleców, uwaga na wpięcie drugiej nogi, Szymek. Nie daj wpiąć drugiej nogi. Trzeba wstać na kolana stąd, ale tak, żeby nie wpiął nóg. Łokcie tam blisko przy sobie.
Zachęcamy do zamawiania pizzy z mojej pasji, La Perla, tutaj blisko, dowiozą.
Łokcie przy sobie, Szymek, łokcie ciasno. I wtedy praca biodrami, podbijaj, ale łokcie ciasno, nie otwieraj tego. Łokcie wąsko. Ręce pod nim, Szymon, ręce pod niego.
Zapraszamy na dmuchańca, kto już nie walczy, koło hali.
W mieście trenuje od małego, wciąż zdobywa swoje miejsce na macie jak lew, w każdym chwycie pewny siebie. Pod okiem trenerów stawia kolejne kroki w niebie. Każdy dzień to wyzwanie, każdy ruch ma znaczenie. Przeciwnicy padają, gdy Dawid wchodzi na matę. Każdy rano pobudka, śniadanie i trening. Każdy dzień w harmonii, każdy ruch ma swój feeling. Rodzina dumna, gdy Dawid wygrywa. Każde zawody to dla niego nowa przygoda prawdziwa. Skręcenia, duszenia, w tym jest mistrzem. Każda walka to lekcja, w której rośnie jako artysta. Kolejne zawody, kolejne medale. Dawid nie zwalnia tempa, jego marzenia stale.